Such folly and futility in the grand design. Curious how lines once clearly defined can become blurred.
Siema, z tej strony Assassin, witam was w kolejnym odcinku z gry Injustice 2, słuchajcie. Dzisiaj rozpoczynamy już finałowe dwie właśnie walki, a pogramy Brainiakiem, chyba tak to się czyta, mam nadzieję, słuchajcie. Na początku mamy 29 postaci, on jest 30, aby go odblokować musimy właśnie skończyć główną linię fabularną. Więc przy okazji wam właśnie go, słuchajcie, pokażę. On nawet drugiego levelu nie ma, więc zobaczymy, jak to tutaj właśnie będzie z tymi naszymi wygranymi.
This vault will be collected, Atrocitus.
Over my dead body!
I have other plans for you.
<laughs> Ale ma naprawdę fajną supermoc. Wow, co on tutaj ma w ogóle? Jeszcze nim nie grałem. To jest fajne. <laughs> Zobaczmy. Chlast macką. Wiertło doksa. Ładunek cybernetyczny. Wow, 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 wow. Chwila, chwila, moment. To jest fajne. Wiertło doksa. Wow! Strzelaj, strzelaj! Nawet i strzały, kurcze, słuchajcie, on posiada. Ładnie. Ej, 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 ale nas tutaj pojechał teraz. No kuźwa. Ten kocur. Niewdzięczny. Co ja muszę tu zrobić? Traf ośmioma ruchami specjalnymi podczas walki. Mhm. Jest, mamy go! Załatwiony.
Rage cannot best logic.
Teraz będę próbował uaktywnić supermoc. Niech mi się tylko naładuje. Też mnie rozwalił.
I will bathe in your blood.
Wykonaliśmy wyzwanie. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Ominął wszystkie moje strzały. Dziaduwa.
Tego się nie spodziewał. Nie! Ja tego też się nie spodziewałem. Ale zaraz, zaraz. Też sobie uaktywnię. Już? Dobrze. Teraz moja kolej. Niezłe, co? Słuchajcie. Strzelaj. Kurde. Niedobrze. Mamy to. Ja mam rączki tutaj. Zdobyto trofeum. Plus 413. Wydajność, trudność. Wydajność 331. Expa. Teraz <laughs> znowu dosyć śmieszna sytuacja, ponieważ dwie te same postacie będą się tutaj pojedynkowały. Która wygra? Oto jest pytanie.
Why come to this universe? Mine is collected. I will have yours. Its knowledge belongs to me.
Ale dobrze, że się trochę różnią od siebie. Wow. Mamy takie same moce, koleś. Nie no, żartowałem, ja mam lepsze. <laughs> Ej, co to było? Takie coś to było tylko w kampanii. Leżeć tam. I kwiczeć. Musiał to samo zrobić mi. Skolekcjonuj go tam. Uuu.
So little accomplished.
Oberwał. Lekko, ale oberwał. Nie, no co mnie porwało? Nie wygramy tego chyba. Wow. Co tu się w ogóle dzieje? Co tu się wyrabia? Co on ma? Będzie trzeba zmienić postać. No bo niestety mam ją na pierwszym levelu.
Wybierz jeszcze nowego wojownika. Może teraz wybiorę na troszeczkę lepszym. Wonder Woman już ma 8. level. Nie chcę tymi samymi grać. Deadshot, Poison Ivy, Bane. Może Bane'a weźmiemy? Też jest na pierwszym levelu, no ale nie chcę powtarzać właśnie, tak jak mówiłem. To będzie długa walka.
I will crush you, Brainiac.
You have no hope of victory.
Brainiac, o.
I need only strength.
Ło. Ładuj, Bane. Jedziesz z nim. Wow. Albo i nie. Co ty tutaj masz? Rozjuszone natarcie. Ładnie go potraktował. Tak to rozjuszone natarcie wygląda. Trzaśnięcie ringowe. Dobra, obroniliśmy się. O, chyba Bane zaradzi. Może go pokonać. Jak nie będzie nim tak trzastało. Dobra, dajesz. Załatwiony. Zaraz ja też będę załatwiony. Łokieć najemnika, jadowy podbródkowy.
You will receive no mercy.
Nie wyszedł nam.
You are not worth collecting.
Wow. Ładuj. Bierz i... Nie, nie, no. Mogłeś tego nie brać jednak. Jednak mógł tego nie brać. No co? Stary, ty mi tyle życia na raz zabierasz, a ja co? Kurde. Ale mu zabrałeś po prostu ultra epic. I kurde w ogóle. Jest!
Who would have ever imagined a sickly boy born in a prison would survive to become humanity's savior? I did. And now, the world is mine. So I say to all prisoners, rise! Come out! Kill your wardens! Make slaves of your guards! Teach them the meaning of despair. We have no more prisons, no police, no regime left to fight. Oh, no one left to fight. Any worthy opponent has already fallen. Dios mio. Perhaps victory can be a prison. A possibility I never imagined.
No i też fajnie, kurczę, scenka końcowa. To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Siema!
Perhaps it is time for them to be redrawn.